Cześć, jestem Kuba, witam w klubie Primusia i Werki. Dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić bombkę z płyty CD. Co nam będzie potrzebne? <laughs> Oczywiście płyta CD, przezroczysta forma do bombki. Taką formę możesz kupić w każdym sklepie plastycznym, zwłaszcza teraz w okresie świąt jest tego cała masa. Sznureczek ozdobny, wstążeczka, nożyczki i glugan, pistolet na klej, który możesz kupić w każdym większym markecie. No to bierzmy się do pracy. Na początek nasza płyta zostanie podzielona w drobniutkie kawałeczki. Najłatwiejszym sposobem jest wycięcie z tej płyty skorupy ślimaka, czyli tak naokoło. Tylko nie podbieraj tacie albo mamie płyt. Lepiej kupić nową, bo możesz pociąć coś ważnego. I wycięte. Niektóre płyty przy obcinaniu rozwarstwiają się. Tą przezroczystą warstwę możemy wyrzucić. Przyda nam się ta błyszcząca. A nią podzielimy na malutkie kawałeczki. Kawałki płyty niech będą wielkości Twoich paznokci. Myślę, że taka wielkość będzie odpowiednia. Ok. Płyta już prawie cała pocięta. No to teraz weźmy się za przyklejanie. Na połówce naszej bombki gluganem robimy kropeczki i do tych kropeczek przylepiamy nasze kawałki płyty. Pamiętaj, żeby zachować trochę odstępu między kawałkami, tak żeby był prześwit.
Ok, połówka naszej bombki już gotowa. Zostało nam tylko usunąć nitki kleju. Żeby bombka ładnie wyglądała, do środka warto wsadzić trochę kolorowej tasiemki. O, taki kawałek powinien wystarczyć. Zwijamy ją w kuleczkę i wsadzamy do środka. Łączymy dwie połówki razem i nasza bombka już prawie gotowa. Zostało nam jeszcze tylko przyczepić sznurek, na którym zawiśnie nasza ozdoba. Proszę bardzo, bombka gotowa. Powodzenia! Ten i więcej pomysłów znajdziecie na stronie klubu Primusia i Werki. Przygotowaliśmy tam dla Was opis krok po kroku i zdjęcia. Adres znajdziecie poniżej. Do zobaczenia w następnym odcinku.